Od 1 lipca oferta usług przychodni Brackiej Porąbka Klimontów rozszerzyła się o bezpłatne zabiegi wykonywane w ramach kontraktu z NFZ w nowo otwartym Dziennym Ośrodku Rehabilitacji oraz istniejącej już pracowni rehabilitacji. Fizjoterapeuci czekają w wyremontowanych i doposażonych w nowy sprzęt pomieszczeniach na swoich pacjentów. Od kiedy funkcjonuje Dzienny Ośrodek Rehabilitacji?
Uzyskaliśmy kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Z dniem 1 lipca przyjmujemy już pacjentów w ramach Dziennego Ośrodka Rehabilitacji. Także zaczęliśmy od 1 lipca i funkcjonujemy od tego czasu.
Jakie usługi są świadczone w ośrodku?
Dzienny Ośrodek Rehabilitacji jest to ośrodek przeznaczony dla osób z wszelkimi dysfunkcjami, jeżeli chodzi o narządy ruchu, z przewlekłymi chorobami, gdzie mogło wystąpić zaostrzenie, czyli mamy tutaj na myśli choroby reumatologiczne, ortopedyczne po urazach, a także chorzy neurologiczni.
Jakich pacjentów Państwo przyjmują?
Przyjmujemy wszystkich pacjentów z miasta Sosnowca i z okolic. Potrzebne jest skierowanie od lekarza specjalisty bądź lekarza rodzinnego. U pacjentów, którzy mają wskazania do intensywniejszej rehabilitacji, ponieważ rehabilitacja trwa u nas od 15 do 30 dni, jest zintensyfikowana i dodatkowo jeszcze można skorzystać z usług psychologa, neurologa.
Na czym polega dzienna rehabilitacja?
Do ośrodka dziennej rehabilitacji trafiają pacjenci z wielonarządowymi schorzeniami. Są to pacjenci, którzy nie muszą przebywać w ośrodkach szpitalnych, mogą przychodzić tutaj do nas. Pacjenci tacy mają więcej zabiegów aniżeli normalnie ambulatoryjni, czyli 5 rodzajów zabiegów przez 10 dni. Taki pacjent przebywa u nas 15 do 30 dni, ma kilka różnych rodzajów zabiegów. Są to z różnymi schorzeniami.
Czym konkretnie jest dzienna rehabilitacja i czym się różni od zwykłej?
Pacjenci którzy trafiają do ośrodka dziennej rehabilitacji, mają u nas serię zabiegów od 15 do 30 dni i tych zabiegów jest więcej aniżeli 5. Natomiast w ośrodku ambulatoryjnym, w zakładzie ambulatoryjnym tych zabiegów jest maksymalnie 5 i to jest seria 10 dni zabiegowych.
Jakich pacjentów jest u Państwa najwięcej?
Najwięcej jest pacjentów po udarach, pacjentów z stwardnieniem rozsianym i w wielonarządowych urazach, jak również w zmianach reumatoidalnych, wielostawowych.
Ile trwa dzienna rehabilitacja?
Pobyt takiego pacjenta wynosi od 15 do 30 dni i pacjent jest na naszej placówce minimum około 3 godzin.
Jakie zabiegi mogą pacjenci odbyć w Państwa placówce?
Są to z działu elektroterapii, wszystkie zabiegi prądowe, kinezyterapia, czyli wszystko, co wchodzi w skład, terapie manualne lub inne różne zabiegi.
Krioterapia i hydroterapię też mamy.
Jacy pacjenci mogą się do Państwa zgłaszać? Czy mogą zaznać zabiegów refundowanych przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czy jedynie prywatnie?
Są to pacjenci, którzy mają zabiegi refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, jak również pacjenci komercyjni, jeżeli nie będą chcieli czekać na swój termin, mogą przychodzić wcześniej się zgłaszać na zabiegi.
Pacjent w ciągu dnia poddawany jest intensywnym zabiegom, po których wraca do domu. W trakcie dziennej rehabilitacji ma możliwość odpoczynku w specjalnie przeznaczonych do tego pomieszczeniach. Tego rodzaju opieka przeznaczona jest dla osób, których stan zdrowia nie pozwala na rehabilitację w warunkach ambulatoryjnych, jednakże pacjenci ci nie wymagają całodobowego nadzoru medycznego.